Pan Zygmunt Kobylak, człowiek związany z ekonomikiem na śmierć i życie. Pan Zygmunt jest właśnie, dokładnie, jest jednym z wychowawców klasy maturalnej.
No, taka jest prawda. Jestem wychowawcą klasy 5B, technik reklamy. No cóż,
Proszę opowiedzieć o tej klasie, proszę opowiedzieć o tej młodzieży.
bardzo fajna klasa, bardzo fajna młodzież. Trochę niesforna, ale w dzisiejszych czasach to właściwie każda młodzież taka jest. Solidna, myślę, że maturę zdają jak najlepiej.
Mhm. Gdyby panu przyszło trochę porównać, czy się młodzież zmienia przez te lata, kiedy pan pracuje w ekonomiku, czy to jest młodzież bardziej właśnie taka scyfryzowana, taka multimedialna niż to, którą pan pamięta z lat ubiegłych?
Ja może tego nie zauważam, dlatego że ja uczę tych przedmiotów, między innymi multimediów, więc dla mnie to jest na porządku dziennym.
Jeszcze zapytam pana Zygmunta o jego studniówkę. Czy pan pamięta swój bal przedmaturalny? Czy to był jakiś ważny dla pana moment w życiu? Może tam poznał pan swoją miłość, może pan porzucił tam swoją miłość? No nie wiem, właśnie coś w tym stylu.
Był to stan wojenny, mieliśmy tą studniówkę w Rafako, mieliśmy przynieść swoje naczynia. No taka studniówka trochę inna niż w tej chwili, tak?
Rzeczywiście.
Pełna swoboda dzisiaj, a wtedy niestety do 10, o 10 musieliśmy się zwinąć i wrócić do domu.
Zapamiętał pan, przy czym najlepiej się panu bawiło wtedy, przy jakiej muzyce? Bo to lata 80., może Perfekt.
Oj, trudno, to były lata 80.
No.
Był to Perfekt, na pewno to były te polskie zespoły, tak, jak najbardziej.
Czego pan jeszcze by życzył tym młodym ludziom, którzy za chwilę wypuszczają się w świat, opuszczają mury ekonomika?
Dzisiaj udanej zabawy, radosnej, wesołej, zapomnienia, że za 100 dni czeka ich najważniejszy egzamin w życiu, a później połamania pióra.
Dzięki, dzięki, super.
Dziękuję.
No, pięknie.